Zgłoszona została przez organizację pracodawców taka uwaga, że oto sądy powinny rozstrzygać stosunki cywilnoprawne, spory, tudzież ewentualne zmiany w stosunkach cywilnoprawnych są w domenie sądów. I na tą uwagę ministerstwo odpowiedziało coś, co mi zmroziło krew w żyłach i postawiłoby mi włosy dęba, gdybym je miał. Mianowicie taka odpowiedź padła. Otóż postępowanie cywilne jest długotrwałe, kosztowne i nieefektywne, dlatego konieczny jest tryb administracyjny. To ja teraz to tłumaczę na język polski. Otóż my potrzebujemy rozwiązań szybkich i skutecznych, my rząd, natomiast dla pana, panie Areczku, to są sądy. Wolne, nieefektywne i drogie. No to taki komunikat od ministerstwa do obywateli to jest czerwona flaga, zdecydowanie.